Pan prezydent wprost powiedział, że Polacy są przeciwko. Z badań wynika co innego. Powoływanie się na konkretne pytanie o odległość nie świadczy o podejściu Polaków do energii wiatrowej, tylko o odpowiedzi na jedno konkretne pytanie. Nie został wysłuchany głos ani samorządowców, ani rolników, ani firm, również tych polskich podmiotów, które właśnie zaczynają wkraczać na rynek, więc też ten argument cały czas o lobby i zagranicznym kontekście też ze wszystkich wypowiedzi ekspertów odpada.
Wokół swoich domostw.
Nie podpisał też projektu, w którym zawarty był fundusz partycypacyjny. Bardzo ważny z punktu widzenia właśnie mieszkańców, tych osób, które w pobliżu posadowionych wiatraków mieszkają. To jest dwadzieścia tysięcy rocznie od jednego megawatu właśnie na wypłaty dla mieszkańców. No i najważniejszy tak naprawdę argument, to nie, po, nie państwo podejmuje decyzję, tylko samorządy reprezentujące wspólnoty lokalne o tym, czy dany wiatrak gdzieś stanie, czy nie. I tak to jest kwestia bezpieczeństwa energetycznego Polski i tańszych cen energii, zarówno, pani redaktor, jeżeli chodzi o zawarte rzeczywiście w tym projekcie mrożenie cen energii, jak i tańszą energię dzięki energii wiatrowej.
Do kropki, proszę. Marek Suski teraz. Panie pośle.
Masz dość klasycznych mediów? Jeśli chcesz mieć dostęp do autentycznych wypowiedzi polityków, subskrybuj i udostępnij ten film znajomym.